Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dzisiaj powiem na temat tego, że przypadków nie ma. Zanim powiem, dlaczego tak uważam, chcę powiedzieć, co uważam za przypadek. Czym jest dla mnie przypadek oczywiście, osobiście. Przypadek dla mnie jest to swego rodzaju pułapka, która została stworzona do tego, aby móc uciec od odpowiedzialności za swoje czyny. Przykład tutaj podam. Uderzyłem kogoś, ale to przez przypadek. Co? Usprawiedliwienie siebie. Przypadek sprawia, że za każdym razem, kiedy wymawiamy to określenie przypadek, chcemy uciec od odpowiedzialności za swoje czyny. Przypadków nie ma. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ wszystko, co robimy w życiu, mamy wpływ na to. Niezależnie, czy na przykład robimy herbatę, czy ją posłodzimy, czy też nie, zależy od nas. A jeśli czasem ją posłodzimy, to co z tego? To i tak nasz wybór jest, bo nie pomyśleliśmy tak naprawdę, że lubimy nieposłodzoną herbatę, czy taką, a nie inną herbatę. I zrobiliśmy odwrotnie. To jest nasza odpowiedzialność.
To my kreujemy swoją rzeczywistość, prowadzimy tak, a nie inaczej swoje życie, a nie przypadek. Tak samo Bóg. Czy On stworzył świat? Tak, On stworzył świat, ale miał wybór. Stworzyć świat albo nie stworzyć świata. To był jego własny wybór, nie kogoś innego. Chciał tego, wiedział, co robi. Prowadził tak swą działalność, że dzisiaj mamy świat, którym możemy się cieszyć. Idźmy dalej. Zadajmy sobie pytanie, jeśli uważamy, jeśli uważacie, że są przypadki jednak, to zadaj sobie w tym momencie pytanie, czy ty sam jesteś przypadkiem. Czy Bóg stworzył ciebie przez przypadek? No bo skoro uważasz, że w życiu są przypadki, to dlaczego by nie twierdzić twoją drogą, że ty sam jesteś przypadkiem? Niepojęte, co? Tak myśleć. Dlatego właśnie myślę, że nie ma przypadków. Wszystko, co się dzieje, jest z woli naszej tak naprawdę, z woli Boga i tak dalej, i tak dalej. Nic nie ma, nie zawiera w sobie przypadków. Dlatego twierdzę, że przypadków nie ma. To tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w następnym. Pa!